Dzień dobry, witam Państwa w swoim gabinecie. Moje nazwisko Ewa Dobryjanowicz-Trepińska. Jestem lekarzem o specjalizacji ginekolog i położnik, ale również zajmuję się medycyną estetyczną. W medycynie estetycznej najczęściej wykonywanym zabiegiem jest zabieg mezoterapii, bądź z użyciem igły, albo bardzo fajnego urządzenia, który zasysa próżniowo i kartridżem dziewięcioigłowym podaje równomiernie dozowany preparat. Mezoterapię stosuje się po uprzednim znieczuleniu twarzy. Związki, które stosujemy w mezoterapii, są to na przykład kwasy hialuronowe, polinukleotydy, osocze bogatopłytkowe. Wskazaniem do mezoterapii jest poprawa ogólnej kondycji skóry, jej gęstości. Również możemy stosować jeszcze wiele, wiele innych preparatów. Mezoterapię stosujemy przede wszystkim najczęściej na twarz, szyję, dekolt, dłonie i inne części ciała również. Można pomagać sobie mezoterapią stosując na ramiona i uda, również na powłoki brzucha. Mezoterapia w medycynie estetycznej, w zależności od rodzaju preparatu, ma swoje protokoły. Z reguły zabiegi odbywają się co 2, 3, 4 tygodnie w kilkakrotnych powtórzeniach. Po pół roku, roku robi się kolejne powtórzenia bądź serię zabiegów w zależności od efektów, jakie osiągnęliśmy. Moja dzisiejsza pacjentka, która zgłosiła się na mezoterapię, miała wykonaną mezoterapię twarzy ze względu na widoczne już objawy zmniejszonego napięcia i mniejszej gęstości skóry twarzy. Do mezoterapii wykorzystam kwas hialuronowy. Zabieg jest szybszy. Stosujemy do mezoterapii kartridż, który ma 9 igieł i jednoczasowo na określoną głębokość, szybkość i dawkę podaje lek, który stosuje, preparat, który stosuje. Tak samo doznania pacjentek są mniejsze ze względu na próżnię, która zasysa skórę, daje mniejszą bolesność i mniejszą możliwość uszkodzenia naczyń krwionośnych, które są dalej od igieł.